Cześć, nazywam się Roma i razem prowadzimy pracownię odnawiania mebli wnętrz Wyciąg z kąta.
A ja nazywam się Aniela i zapraszamy Was na fantastyczny odcinek, w którym to pokażemy Wam, jak zrobić taką nietuzinkową ozdobę na choinkę albo na przykład medal.
Na szyję.
Tak, medal za osiągnięcia. Zostańcie z nami, pomoc inspiracji.
Do wykonania takiej ozdoby świątecznej potrzebna będzie baza ze sklejki albo cienki plasterek drewna, na przykład brzozy. Potrzebujesz także glinki do wyciskania albo masy papierowej, a także silikonowej formy do wyciskania, z której wyciśniesz wzór, który będzie Ci najbardziej odpowiadał. My przygotowałyśmy cienką sklejkę i chcemy ozdobić obydwie strony tej sklejki. Wycisnęłyśmy dwie formy, które przykleimy równomiernie na każdej ze stron na klej Wikol. Po drugiej stronie robimy totalnie to samo. Może być trochę grubsza warstwa Wikolu. Na tym mocujemy formę z glinki i czekamy do wyschnięcia. Gdy glinka wraz z klejem Wikol wyschnie, malujemy to na dowolny kolor. My jako bazę wybrałyśmy kolor biały. Każdą ze stron malujemy dokładnie tak, żeby przykryć i ujednolicić całość ozdoby. Nie zapominaj także o rantach. Chcemy, żeby ta baza była dokładnie pokryta, więc malujemy całość ozdoby dwukrotnie. Drugi kolor, który wybrałyśmy, to kolor zielony. Chciałyśmy, żeby te dwa kolory mocno ze sobą kontrastowały, a zielony wspaniale wpisuje się w tematykę bożonarodzeniową. Na ornament nanosimy farbę metodą tak zwanego suchego pędzla, czyli staramy się pociągnąć go w taki sposób, żeby jednak środek pozostał biały, a żeby farba pozostała tylko i wyłącznie na rantach. Żeby dodać efektu jeszcze większego postarzenia ozdoby, postanowiłyśmy ranty przetrzeć papierem ściernym o wysokiej gradacji. Całość oczywiście zabezpieczamy bezbarwnym woskiem z każdej ze stron. Po wywoskowaniu bezbarwnym woskiem odczekałyśmy chwilę, a następnie pokryłyśmy całość woskiem ciemnym. W naszym przypadku jest to kolor dąb przydymiony. Jak już wiecie z poprzednich naszych filmów, nadmiar ciemnego wosku ściągamy. Chcemy, żeby ta ciemna patyna pozostała tylko i wyłącznie we wgłębieniach. Nadamy teraz trochę błysku na naszą ozdobę i na rantach ornamentu dodamy odrobinę złota, może to być też srebro. My wybrałyśmy stare, postarzane złoto. Oczywiście po każdej ze stron.
Jeszcze tylko wstążka i tak się prezentuje. Możesz zawiesić to na choinkę albo użyć jako ozdoba do girlandy czy gdziekolwiek indziej. Na naszych warsztatach bożonarodzeniowych będziemy robić mnóstwo ozdób świątecznych, nie tylko w takim klimacie. Ale jeśli chcesz poznać więcej inspiracji i być z nami na bieżąco, zaobserwuj koniecznie nasz profil. Śledź nas także na Instagramie i Facebooku. Odwiedź także nasze konto na TikToku. Bądź z nami na bieżąco.